Witam wszystkich na moim mini wykładzie dotyczącym komunikacji alternatywnej, o ich metodach na przykładzie właśnie PCS, czyli Pictures Communication Symbols. I tutaj kilka, że tak powiem, punktów na sam początek. Czym jest w ogóle komunikacja alternatywna? Kto może być użytkownikiem komunikacji AAC? Dlaczego ma ona swoich zwolenników i przeciwników? I w jaki sposób można ją kreatywnie stosować? Jakie są też właśnie zalety stosowania PCS? I tutaj na końcu przedstawię Wam w drugiej części, można tak powiedzieć, właśnie kreatywne, wykonane przez samą siebie obrazki na potrzeby właśnie Wiktora, prawie trzyletniego dzieciątka ze spektrum zaburzeń autystycznych. Jest to synek Marty, którą właśnie poznałam na Facebooku dla rodzin, rodziców, dla dzieci autystycznych. I tutaj właśnie z naszej współpracy i naszej właśnie też komunikacji wyniknęła taka potrzeba i ja właśnie wykazałam się kreatywnością i taki system komunikacji Wiktorkowi stworzyłam. Jeżeli chodzi właśnie o mnie, ja tutaj dzisiaj się przedstawię wiersze napisane przez samą siebie, a za chwilę kilka rzeczy uzupełnię. Naprzeciw komunikacji. Napiszę wiersz o sobie, tylko ja go zrozumiem, jestem inna niż wszyscy. Napiszę sobie wiersz o sobie, tylko ja go zrozumiem, reszta go nie zrozumie. Napiszę sobie wiersz o sobie w języku polskim, nie po polsku. Opozycja tylko czyha na błędy. Napiszę sobie wiersz o sobie, bo każdy pisać może, ale czytać go nie musi. Napiszę sobie wiersz o sobie, niezrozumienie jest najłatwiejsze, a próba zrozumienia kończy się porażką. Miałam tutaj taki cel, umieszczając ten wiersz, właśnie dlatego, że moim tematem przewodnim tego mini wykładu jest właśnie komunikacja. Ja nazywam się Anna Wrześniacka, pracuję od kilku lat w Monachium. Z zawodu właśnie jestem terapeutką dziecięcą, także nauczycielką edukacji wczesnoszkolnej i przedszkolnej, a także studiowałam właśnie kierunki związane stricte z autyzmem oraz <clears throat> jak pomóc dzieciom z problemami, które mają problemy w nauce, w zachowaniu, ogólnie <clears throat> w rozwoju.
Ja autyzmem się fascynuję dosyć długo i jest to dla mnie bardzo ważny temat i bardzo lubię w nim działać. A hobbystycznie piszę bajki dla dzieci, głównie terapeutyczne, oraz napisałam też własną książkę, która w tej chwili jest dostępna w formie PDF. A w tej książce chodzi o to, że jest tam 66 niezwykle pozornie wyglądających dialogów, ale one dają do myślenia, o czym wspomnę jeszcze na koniec. A teraz już przejdziemy do dalszej części prezentacji. To, że milczę, nie znaczy, że nie mam nic do powiedzenia. I właśnie, i tutaj komunikacja alternatywna jest tak zwaną komunikacją zastępczą, czy też właśnie tutaj jest wyjaśnienie jako komunikacja wspomagająca. Bo czym jest komunikacja? My się próbujemy porozumieć, coś przekazać, coś uzyskać. Mamy tutaj komunikację werbalną, niewerbalną, tak? A właśnie w komunikacji alternatywnej chodzi o to, że jest to zbiór różnorodnych metod, które wspierają komunikację osób, które mają właśnie trudności właśnie w werbalnej komunikacji i metody tej komunikacji alternatywnej i wspomagającej właśnie pomagają takim osobom nawiązywać relacje z innymi osobami. Bo czym jest ogólnie komunikacja? Właśnie tworzeniem tych relacji. A co wnosi komunikacja alternatywna? Właśnie wspiera to budowanie tożsamości. Okej, mimo <clears throat> że <clears throat> na przykład nie jestem w stanie się porozumieć werbalnie, no to cieszę się, że powstają różne formy komunikacji alternatywnej, to mogę na przykład wyrazić swoje zdanie, mogę czegoś odmówić, mogę o coś poprosić, mogę coś pokazać, na czym mi zależy. Tak? I to jest właśnie tak, na takim poziomie właśnie dla na przykład dzieci z zaburzeniami mowy, one dzięki właśnie tym różnym metodom z komunikacji alternatywnej pomagają sobie, albo bo też inaczej, budują swoją autonomię. I właśnie to jest też ta niezależność oraz poczucie wpływu na swoje życie. Jeżeli, nie wiem, ktoś mnie pyta właśnie symbolami, czy chcę na obiad na przykład surówkę czy marchewkę, no to ja poprzez na przykład symbole mogę sam zdecydować. I to jest właśnie tak, ja miałam wpływ, ja zdecydowałam, ja wybieram na przykład surówkę i to jest właśnie piękne. I mimo właśnie tych trudności, no bo to są pewnego rodzaju właśnie bariery komunikacyjne, trudności, to te osoby, które właśnie używają, bo są użytkownikami komunikacji alternatywnej, Budują tą, wzmacniają tą swoją poczucie wartości. Okej, nie umiem wyrazić tego werbalnie, ale używając różnych metod komunikacji alternatywnej, mówię konkretnie, czego chcę. I co jest piękne, przy nauce komunikacji alternatywnej też następuje, że tak powiem, reakcja, relacja też można powiedzieć społeczna, tak? Bo dzieci uczęszczają do różnych terapeutów, czy osoby po udarach też spotykają się z osobami, które pomagają właśnie w tej komunikacji i tworzą się właśnie takiego fajnego rodzaju relacje. To jest dla mnie osobiście bardzo miłe doświadczenie. A kto może być użytkownikiem właśnie AAC? Każda osoba, która ma trudności w zakresie ekspresji lub rozumienia mowy. Każde na przykład dziecko, u którego rozwój mowy jest zaburzony, na przykład dzieci z dysfunkcją rozwojową, z dyfazją, afazją motoryczną czy afazją sensoryczną, dzieci właśnie ze spektrum autyzmu. Tutaj właśnie mogę się podzielić własnym doświadczeniem, też będzie to w kolejnej części. Sama też doszłam do tego, stworzyłam własną metodę komunikacji AAC właśnie z symbolami. Też na zasadzie doświadczeń, kilkuletnich spotkań, pracy z dzieciaczkami, które właśnie te problemy w komunikacji mają. Co też ważne, są osoby na przykład, które są po udarach, bądź po różnych zabiegach operacyjnych, czy w wyniku wypadków komunikacyjnych nie są w stanie się normalnie komunikować jak przed. Czyli to jest też dla nich na przykład nauka tak, no, na nowo tej komunikacji. Ja na przykład pamiętam język, jak się powinno mówić, ale mi to nie wychodzi werbalnie, no to uczę się właśnie tej komunikacji niewerbalnej. Osoby na przykład, <clears throat> które doświadczyły zjawiska traumy życiowej, po prostu one się zamykają tak mocno w sobie, tak są straumatyzowane tym swoim doświadczeniem, że po prostu nie są w stanie wypowiedzieć na przykład czegokolwiek. I tutaj właśnie ta komunikacja alternatywna jest dla tych osób jak najbardziej najlepszym rozwiązaniem. Jak już pewnikiem słyszeliście, komunikacja alternatywna ma swoich zwolenników i przeciwników. Chyba jak <laughs> każda sprawa, rzecz na ziemi. Przeciwnicy właśnie mówią tutaj, że AAC rozleniwia, albo hamuje rozwój mowy, albo jest przeznaczona tylko dla osób niemówiących, albo jeżeli na przykład dziecko coś potrafi wskazać, czego chce, no to AAC nie jest potrzebne. Bzdura.
Często właśnie takie argumenty wynikają z niewiedzy, bądź też z tego, że ludzie zamykają się na tą wiedzę, która jest powszechnie dostępna, czy to w internecie, czy też właśnie wśród różnych terapeutów. Bo tak naprawdę AAC to jest długotrwały proces nauki komunikacji, a dzięki temu dziecko ćwiczy też swoje procesy poznawcze, jak pamięć, uwaga, koncentracja. Piękna rzecz. Na każdej płaszczyźnie właśnie ta komunikacja może być ćwiczona, połączona z innymi umiejętnościami. <clears throat> I AAC wspiera i przyspiesza rozwój mowy, bo na przykład jeżeli dziecko pokona powiedzmy jakiś pierwszy poziom, początki w różnych komunikacjach, różnych rodzajach komunikacji alternatywnej, coś zaczyna mu się podobać, no to zaskakuje, że o, przez to mogę więcej się dowiedzieć o świecie, mogę więcej uzyskać, na przykład coś w tym stylu, czy okazać na przykład uczucia. Ale też AAC, jak mówiłam wcześniej, jest przeznaczona dla osób, które potrafią mówić. Ale na przykład może być to w przypadku dzieci z zjawiskiem mutyzmu wybiórczego, tak? Mutyzm wybiórczy jest to zaburzona zdolność mówienia na przykład w pewnych konkretnych miejscach, sytuacjach, bo coś musiało się wydarzyć, no i gdzieś powstała właśnie ta blokada, można powiedzieć ta też trauma, tak? I na przykład dziecko mówi w domu wszystko, a w szkole się nie odezwie i tam też jest proces włączony właśnie z tej komunikacji alternatywnej. I tak jak na przykład już mówiłam wcześniej, jeżeli na przykład są osoby po udarach, czy po jakichś zabiegach operacyjnych, czy wypadkach samochodowych, ta komunikacja AAC może być stosowana do momentu, gdy na przykład funkcje życiowe, funkcje zdrowotne ulegną na tyle dobrej poprawie, że komunikacja alternatywna może śmiało zostać wyłączona, ponieważ pacjent na nowo zaczyna mówić, komunikować się werbalnie. Ja właśnie na początku w tytule tej prezentacji powiedziałam o kreatywnych metodach komunikacji AAC. A dlaczego kreatywnych? Bo zobaczcie, te wszystkie osoby, które stworzyły różne metody komunikacji alternatywnej, jakie one musiały być kreatywne, jak one musiały długo myśleć, jak kombinować, doświadczać, aby stworzyć też swoje te metody. Bo jak zawsze mój profesor z fizyki mówił, w przyrodzie nic nie ginie i nic nie powstaje z niczego. Także zobaczcie, no to jest po prostu piękne, cały czas się rozwijamy i szukamy. Tak jak ja też poprzez własne doświadczenia terapeutyczne z dzieciaczkami też doszłam do swoich metod i też jestem z nich szczęśliwa i też je stosuję.
Mamy też właśnie te proste metody, jak mowa ciała, mimika twarzy, czy różne właśnie gesty, które też są symbolami, czy tablice z rysunkami, czy różne książki do komunikacji, czy na przykład tablety, tak zwane te mówiki, czy różne aplikacje właśnie z programem EAC, czy cyberoko, można tak to nazwać, tak? Także świat się rozwija, wszystko idzie do przodu i właśnie ta kreatywność w każdym kierunku się rozwija. Według mnie jest to bardzo piękne. A właśnie o tym PCS jako symbolicznym systemie komunikacyjnym, ja się w nim zakochałam osobiście, powiem Wam tak, i ja bardzo lubię kreować i mówię, w drugiej części Wam przedstawię film i już pokażę tutaj na wideo, jak ja sobie bardzo długo je wyobrażałam i zaczęłam stosować i to funkcjonuje. Właśnie komunikacja ta symboliczna jest na przykład przedstawiony domek i dziecko, czy na przykład picie, woda, jedzenie i dziecko po prostu pokazuje ten symbol i my wiemy, o co chodzi. Z tych symboli można później tworzyć nie tylko pojedyncze wyrazy, ale później zdania. Także ja mówię, jestem fanką tej metody i właśnie w drugiej części będę chciała Wam przedstawić te moje metody, ponieważ tą książkę, którą Wam pokażę z tymi wszystkimi obrazkami, wyślę właśnie do Wiktorka. W sumie ta prezentacja jest dzisiaj tutaj dedykowana dla niego, ale także i dla różnych dzieci. Do zobaczenia za chwilę. <laughs> Już jestem z powrotem. To taki album miałam w szafie, znalazłam i zrobiłam własne właśnie symbolikę, podzieliłam je na różne, że tak powiem, kategorie tematyczne. Tutaj jest jedzenie, tutaj są owoce, tak? I tak jak wiemy, dziecko odkleja, ja na przykład wiem, na przykład Marta i jego mama, bądź też mama każdego dzieciątka, co dziecko na przykład na co ma ochotę. Zalaminowałam obrazki, wydrukowałam i po prostu nakleiłam, tak? Bo na przykład później można stosować już w dalszym etapie, na przykład idę do kina, co na przykład jem w kinie, tak? Na przykład jem popcorn i na przykład później mogę jeść albo pić na przykład, albo zjeść, nie wiem, jakieś tam ciasteczko przykładowo. Także mi się to bardzo podoba, Marta też jest zachwycona. Każda rzecz jest tutaj nowa.
I na przykład tutaj jest też właśnie kategoria tematyczna, idziemy, nie wiem, na przykład na spacer. To na przykład ze względu na przykład na pogodę, tak? Dzisiaj bierzemy na przykład tenisówki albo bądź wiązane jakieś buty, bo jest zimno, czy na przykład mogę iść w kroksach przykładowo. Tak? Zobaczcie. Tu jest na przykład już dalsze. Na przykład, czy że idziemy na zakupy, coś można kupić, tak? Albo tutaj jedziemy na przykład na wakacje. Czy potrzebuję na przykład okulary, czy coś takiego. No, tematyka dowolna, z dzieckiem można pracować naprawdę różnymi sposobami. Na przykład tutaj, jaka jest dzisiaj na przykład pogoda, tak? A to na przykład dzieci też właśnie mogą się uczyć tego, na przykład, no nie wiem, danej branży tematycznej, na przykład właśnie o ochronie przyrody, czy coś takiego, czy jakie przedmioty znajdują się w domu i tak dalej. Tu trochę o zwierzątkach na przykład. No, ja jestem z niej zadowolona. Wierzę, że każdy po prostu <laughs> znajdzie coś dla siebie, tak? To na przykład są właśnie znowu dalej owoce i warzywa, nie? Na przykład z tego fajny program też wchodzi, bo też to już testowałam z dzieciaczkami. Dzisiaj na przykład robimy zupę albo sałatkę, to co potrzebujemy? I na przykład miałam też taką dziewczynkę z autyzmem, ona miała 5 lat, średnio funkcjonującą, można tak powiedzieć. To na przykład mi naklejała marchewkę i pomidory na przykład i automatycznie szukała tych produktów w kuchni, no, że tak powiem, na żywo. Także jestem zadowolona z tej metody, po prostu. I co jeszcze chciałam powiedzieć, że na przykład ja tu zostawiłam też miejsce dalej, to na przykład mama Wiktorka będzie mogła sobie sama, znając swoje dziecko, te symbole domalować. No i taki właśnie fajny albumik. Jutro jej to wyślę. A teraz bym Wam chciała jeszcze opowiedzieć trochę o mojej własnej metodzie, ale to też za chwilkę. Niektórzy może mnie znają, a jak nie, to dopiero poznacie. Zapraszam też właśnie na moją stronę. Zajmuję się właśnie też zdrowiem, zdrowym odżywianiem i doszłam, dosyć długo mi to też zajęło, naprawdę różną kombinację stosowałam, żeby dojść do tego, co doszłam. Jestem z tego szczęśliwa, szczególnie, że teraz w styczniu miałam też dziewczynkę dwuipółletnią, właśnie miała wszystkie możliwe objawy ze spektrum autyzmu i kilka miesięcy miałam przyjemność z nią pracować. Jednak dziewczynka z rodzicami wróciła już na Ukrainę.
Ale wspomnienia i doświadczenia pozostały. Właśnie przedstawić swoje metody. Ja już od kilku lat zajmuję się zdrowiem i opracowałam właśnie dość długo, długo mi to zajęło, chyba z 2, 3, 4 lata może, jak konkretne witaminy mogą wpływać na organizm, ale chodziło mi o to, że jak to połączyć obrazowo właśnie jako metodę komunikacji alternatywnej. I zobaczcie, A jak awokado i tu jest na przykład multikaroten, który zawiera dużo witaminy A i wpływa na oczy. A moją ideą tego wszystkiego było, że dzieci najpierw, bo dzieci z spektrum autyzmu, ja się głównie w sumie na dzieciach ze spektrum autyzmu koncentrowałam, bo to są moi główni klienci, lubią dopasowywać coś, tak, odklejać, no są te tak zwane fiksacje. Ja tutaj wszystkie obrazki malowałam sama i do tego doklejałam właśnie daną witaminkę. Później na przykład dzieci mogą tworzyć też różne symbole, bądź wyrazy, alfabet. Co jest ciekawe, z doświadczenia już wiem, że to fajnie funkcjonuje, bo jakoś tak ja nie wierzę, że przypadki istnieją, po prostu to się zadziewa, nie ma przypadków, punkt. I na przykład K, jak karoten, bo ja to w niemieckiej formie zrobiłam, można tak powiedzieć. I Knoblauch, czyli czosnek. Dzieci to dopasowują. A ta druga informacja jest dla rodziców, które na przykład witaminy dzieciom są niezbędne. I właśnie to jest w ogóle dla mnie szok, że jak ja na przykład robiłam badania, na przykład poziom mikro i makroelementów u dzieciaczków, bo mam taki też fajny sprzęt, to wykazywało naprawdę, jak na przykład dziecko się zafascynowało, tak? No bo to wiemy, że fiksację na przykład witaminą, literką A i powiedzmy witaminką I, to uwierzcie mi, że wychodziło to, jakich witamin brakuje. I to mnie tak naprawdę cudownie podniosło na duchu i poszłam w tym dalej. Ale to tak na skrócie. Jeszcze jedną rzecz chciałam Wam tutaj już dzisiaj tak na szybko zaprezentować. Zobaczcie, udało mi się stworzyć własną książkę, o której dosłownie wspominam na samym początku. Zobaczcie, jaka fajna książeczka. 66 pytań, na które pozornie brak odpowiedzi.
I powiem Wam, że właśnie tutaj ta dziewczynka, Olimpia z okładki, malowała każde pytanie, to jest 66 ciekawych, dosyć ciekawych pytań. I na przykład jest pytanie, co to jest życie? I zobaczcie. <clears throat> I Olimpia sobie wyobraziła, co to jest życie. Do czego nawiązuję? Właśnie do też tej komunikacji alternatywnej. Bo dzieci zadają dużo pytań, a jak wiemy, nie ma głupich pytań, są tylko głupie odpowiedzi. I w komunikacji to też jest ważne, żeby te pytania zrozumieć i udzielić odpowiedzi. Także wszystko połączyłam i zapraszam Was do kontaktu. Książka na razie jest do nabycia w formie PDF, bo tutaj miałam dosłownie 3 egzemplarze. Jeden właśnie wysłałam Olimpii, bo i naprawdę wykonała kawał dobrej roboty. A jeśli chodzi o komunikację alternatywną, mam nadzieję, że chociaż troszeczkę Wam się podobało i będziecie chcieli może się ze mną skontaktować, napisać i tak dalej. Komunikacja jest ważna. Są osoby, które mają z nią problemy, ale na wszystko mamy rozwiązania. Ja też przyznaję się do tego, że komunikacja jest dla mnie wyzwaniem i też się tego uczę, na przykład na tym filmiku. Nie jest to perfekcyjny wykład, nie wiem, dużo rzeczy na przykład też muszę się jeszcze nauczyć, poprawić, ale mimo wszystko postawiłam sobie wyzwanie i cel osiągnęłam. A jak wy to odbierzecie, to już zależy od was. Buziaczki, pozdrawiam Was, pa pa!